Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego zawsze czułeś się inny, jakbyś nie do końca należał do tego świata? Być może od najmłodszych lat coś w tobie wskazywało wyjątkową ścieżkę, nawet jeśli nikt wokół ciebie nie rozumiał tego. A wiesz, co robi największe wrażenie? Ta różnica nigdy nie była błędem ani zbiegiem okoliczności. Wręcz przeciwnie, jest to największy znak, że zostałeś wybrany do czegoś niezwykłego, misji, której niewielu ma odwagę się podjąć. Ale nie martw się, nie mówimy o czymś prostym. Bycie wybranym przez Boga oznacza ponoszenie odpowiedzialności, która często jest źle rozumiana. To radzenie sobie z odrzuceniem, stawianie czoła gigantycznym wyzwaniom, a jednocześnie poczucie powołania, które nie pozwoli ci przestać. To jak życie pomiędzy dwoma światami. Jednym, który próbuje cię wymazać, i drugim, który popycha cię, by zabłysnąć. A co jeśli powiem ci, że istnieją konkretne powody, dla których jesteś taki? W tym filmie odkryjesz 7 powodów, dla których zawsze byłeś inny. Każdy z nich odsłania cząstkę boskiego celu, który Bóg dla ciebie przygotował. Nie chodzi tylko o zrozumienie swojej podróży, ale o to, by zobaczyć, jak wartościowa jest ona. Przygotuj się na zanurzenie się w prawdzie, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki siebie postrzegasz. Wybranym jest ten, kto nosi w swoim sercu boski cel tak specyficzny, że zdaje się krzyczeć w każdym szczególe jego istnienia. To znacznie więcej niż szczęście czy przypadek. To przejaw czegoś wyższego, co zostało zaplanowane jeszcze przed twoimi narodzinami. Kiedy się rozejrzysz, zdasz sobie sprawę, że wiele osób postępuje według przewidywalnych procedur, ale to ci nigdy nie wystarczało. Aha, i zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj znajdziesz odpowiedzi, które mają moc zmienić twoje życie. Nie przegap okazji, aby wyruszyć z nami w tę podróż samopoznania i celu. Od początku Bóg zasiał w tobie wyjątkowe ziarno, misję niepodobną do nikogo innego. Nic dziwnego, że tak wiele razy miałeś wrażenie, że twoje życie podąża inną ścieżką. W twojej duszy jest niepokój, pragnienie zrobienia więcej, bycia kimś więcej. Dzieje się tak dlatego, że twoje powołanie jest szczególne, a wraz z nim odpowiedzialność, którą niewielu rozumie. W głębi duszy wiesz, że urodziłeś się dla czegoś większego, czegoś, co odbija się echem w wieczności. Ta różnica, którą odczuwasz, nie jest ciężarem, ale darem. Każde wyzwanie, które staje na twojej drodze, jest jak kamień, który zaostrza twoją determinację i kształtuje cię, abyś osiągnął to, co przygotował Bóg. Nie chodzi tylko o odnalezienie sensu w swoim życiu, ale o to, aby stać się narzędziem transformacji, zarówno dla siebie, jak i innych wokół ciebie. Interesujące jest to, że czasami ta misja wydaje się zagmatwana lub nawet ciężka, ale właśnie tam jaśnieje twoja wewnętrzna siła.
Masz boskie połączenie, które cię prowadzi i podtrzymuje, nawet jeśli wszystko wydaje się trudne. Bóg nie wybiera zdolnych, On wzmacnia wybranych. I to właśnie cię wyróżnia. Twoja umiejętność pokonywania siebie, nawet nie wiedząc, co cię czeka. Ale skąd wiesz, czy ten cel jest naprawdę czymś tak wyjątkowym? To proste. Obserwuj znaki, które zsyła Bóg. Pojawiają się w chwilach ciszy, w wysłuchanych modlitwach, w sytuacjach, które wydawały się bez wyjścia, a zamieniły się w zwycięstwa. Te znaki nie są zbiegiem okoliczności, są potwierdzeniem, że podążasz właściwą drogą. A kiedy zaczniesz to rozumieć, zdasz sobie sprawę, że w twoim życiu nie chodzi tylko o ciebie, ale o coś znacznie większego. Chodzi o wpływ, jaki możesz wywrzeć na świat, o przykład, jaki możesz zostawić. Ale to dopiero początek, bo każdemu celowi towarzyszy duchowa wrażliwość, która łączy nas z czymś jeszcze głębszym. Porozmawiajmy o tym w następnym punkcie. Wrażliwość duchowa jest jednym z największych znaków, że zostałeś wybrany do czegoś wyjątkowego. Widzisz to, czego inni nie widzą. Nie dlatego, że jesteś większy lub gorszy od kogokolwiek innego, ale dlatego, że twoje połączenie z boskością jest bardziej intensywne. Każde doznanie, każdy znak wydaje się nieść dla ciebie konkretną wiadomość. To tak, jakby Bóg przemawiał bezpośrednio do twojego serca, wskazując ścieżki i potwierdzając decyzje, których inni mogą nawet nie zauważyć. Ta wrażliwość może być prawdziwym darem, ale i wyzwaniem. Czasami czujesz większy ciężar na swoich ramionach, jakbyś dźwigał nie tylko swoje bóle, ale także bóle otaczającego cię świata. Dzieje się tak dlatego, że jako wybraniec masz cel, który wykracza poza jednostkę. Twoja duchowość i cel są ze sobą powiązane tak mocno, że widzisz poza tym, co oczywiste, wychwytując to, czego wielu brakuje. I nie dajcie się zwieść, te znaki nie zawsze są wspaniałe. Często wynikają z drobnych spostrzeżeń, takich jak werset, który trafia w sedno we właściwym momencie, lub intuicja, która pozwala uniknąć błędu. Masz dużą wrażliwość, która pozwala zobaczyć to, co niewidzialne, usłyszeć to, co niesłyszalne i poczuć to, co jest poza zwykłym zasięgiem. Jest to dar duchowy, coś, co mogą zrozumieć tylko ci, którzy przeżyli głęboką duchową podróż. Ale bycie wrażliwym duchowo oznacza także życie w świecie, który nie zawsze to ceni. Podczas gdy inni mogą ignorować duchowość i różnice, nie można przymykać oczu na to, co jest tak oczywiste. Ten prezent może sprawić, że poczujesz się nie na miejscu, jakbyś nie należał do pewnych środowisk lub grup. Ale to uczucie nie jest błędem, jest potwierdzeniem, że jesteś przeznaczony do czegoś większego.
Jednak z tym darem wiąże się także odpowiedzialność za jego dobre wykorzystanie. Bóg ufa, że będziesz interpretował i działał zgodnie z tym, co On objawia. Jest to boskie połączenie, które wymaga odwagi, wiary i ciągłego poświęcenia. Czujesz, że nie możesz zignorować znaków, bo wiesz, że niosą one ważne instrukcje dotyczące twojej misji. A wraz z tym przychodzi świadomość, że bycie wrażliwym duchowo jest zarówno błogosławieństwem, jak i zaproszeniem do jeszcze większego rozwoju. Ta wrażliwość przygotowuje cię do radzenia sobie z trudnymi sytuacjami, które nadejdą, takimi jak odrzucenie i wyzwania, które są już częścią życia wybranych. Zbadajmy to szerzej w następnym punkcie. Od najmłodszych lat zauważyłeś, że coś w tobie nie pasuje do końca. Może było to poczucie odrębności od innych, a kto wie, krytyczne spojrzenie ludzi, którzy nie potrafili zrozumieć swojej istoty. To odrzucenie, choć bolesne, zawsze miało swój cel. Ukształtować twój charakter i przygotować cię do misji, którą powierzył ci Bóg. Wybrani często spotykają się z tego rodzaju oporem, ponieważ ich droga nie jest taka sama jak droga wszystkich innych. Odrzucenie często zaczyna się w najbliższych kręgach, wśród przyjaciół, kolegów, a nawet rodziny. To tak jakby zdali sobie sprawę, nawet nie wiedząc, jak to wyjaśnić, że nosisz w sobie coś wyjątkowego. Może to prowadzić do nieporozumień, a nawet separacji. Ale w głębi duszy ta tymczasowa samotność jest treningiem. Bóg wykorzystuje te doświadczenia, aby wzmocnić twoją odporność i nauczyć cię, że twoje uznanie nie pochodzi od ludzi, ale od Niego. Być może zauważyłeś również, że wybory, których dokonujesz w oparciu o swoje boskie powołanie, często są postrzegane przez innych jako dziwne lub odważne. Dzieje się tak dlatego, że ci, którzy nie mają tego samego duchowego celu, nie widzą powodów swojej podróży. Ale pamiętaj, odrzucenie nigdy nie jest oznaką, że się mylisz. Wręcz przeciwnie, jest to potwierdzenie, że podążasz właściwą drogą, podejmując podróż, którą niewielu ma odwagę podążać. To poczucie braku przynależności może być trudne do zniesienia, szczególnie w chwilach słabości. Ale to właśnie tam Bóg działa w tobie, pokazując, że to nie akceptacja świata definiuje twoją tożsamość. Wybrani są wezwani, aby iść pod prąd, zadawać pytania i rzucać wyzwania. A do tego potrzebna jest odwaga, coś, czego masz pod dostatkiem, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy.
Co więcej, odrzucenie uczy ważnej lekcji. Twoja siła pochodzi z wnętrza, a nie z opinii zewnętrznych. To, co cię wyróżnia, to umiejętność przezwyciężenia tych trudnych czasów. To tak, jakby każde nie, które usłyszysz, zamykało drzwi do czegoś mniejszego, podczas gdy Bóg przygotowywał dla ciebie większe, bardziej znaczące drzwi, przez które możesz przejść. W ten sposób uczysz się wykorzystywać odmowę jako paliwo do dalszego rozwoju. W końcu pojawiające się wyzwania to tylko etapy przygotowań do przewodzenia i wywierania wpływu. W rzeczywistości ta zdolność przywódcza wyznacza kolejny punkt twojej podróży jako wybrańca. Od najmłodszych lat musiałeś zdawać sobie sprawę, że ludzie są zainteresowani twoją obecnością i ufają twoim słowom, nawet jeśli nie starasz się, aby ktoś cię wyróżniał. Dzieje się tak, ponieważ wybrani sprawują przywództwo, które nie zależy od tytułów czy stanowisk, ale od autentyczności i celu. Twoja zdolność do wywierania pozytywnego wpływu jest bezpośrednim odzwierciedleniem boskiego powołania skierowanego do ciebie. Tym, co czyni to przywództwo tak wyjątkowym, jest to, że nie wymaga ono świadomego wysiłku. To coś naturalnego, niemal automatycznego. Podczas gdy inni starają się, aby ich usłyszano, ich działania mówią głośniej niż jakakolwiek mowa. Twoja duchowa podróż i głęboka samoświadomość czynią cię żywym przykładem wiary, siły i odporności. Ludzie są zainspirowani, ponieważ widzą w tobie coś, co wykracza poza zwyczajność. Jednakże w tym przywództwie nie chodzi o kontrolowanie czy dominację, ale o służenie. Bóg powierza wybranym misję prowadzenia innych, wskazywania drogi do czegoś większego. Dlatego często jesteś wzywany do podejmowania trudnych decyzji lub stawiania czoła wyzwaniom, które wydają się niemożliwe. Twoja wewnętrzna siła i boskie połączenie to narzędzia, które przygotowują cię do tej roli. I nawet nie zdając sobie z tego sprawy, prowadzisz, stawiając czoła przeciwnościom losu. Twoja odporność na wyzwania inspiruje innych do wiary, że oni też mogą pokonać własne bitwy. Nie potrzebujesz uznania i poklasku, ponieważ twoim przywództwem kierują się wieczne wartości, a nie ulotne interesy. To właśnie wyróżnia wybranych i sprawia, że mogą wpływać na otaczający ich świat. Ale nie zawsze jest to łatwe. Ciężar odpowiedzialności może wydawać się ogromny, a samotność przywództwa jest prawdziwa. Jednak wiesz, że nie jesteś sam, ponieważ Bóg towarzyszy ci na każdym kroku. Ta duchowa siła sprawia, że twoja wizja jest jasna, nawet w najtrudniejszych czasach. To twoje poddanie się boskiemu celowi podtrzymuje cię i napędza do dalszego działania. Ta zdolność przewodzenia jest głęboko powiązana z twoim życiem modlitewnym, ponieważ to tam znajdziesz kierunek i odnowienie, aby wypełnić swoją misję.
Duchowe przywództwo można utrzymać jedynie poprzez stałą więź z Bogiem i właśnie to zobaczymy w następnym punkcie Twojej podróży. Modlitwa za wybranych nie jest obowiązkiem, ale życiową koniecznością. To dzięki niemu znajdujesz siłę, by kontynuować, nawet gdy wszystko wydaje się się walić. To właśnie w tej chwili ciszy, kiedy nikt nie widzi, twoja dusza rozmawia z Bogiem i otrzymuje potrzebne wskazówki. To boskie połączenie jest paliwem, które popycha cię do stawienia czoła wyzwaniom, których wielu nie byłoby w stanie unieść. Nierzadko zdarza się, że czujesz, że przyciągają cię chwile samotności, aby się modlić i szukać odpowiedzi. Dzieje się tak, ponieważ wybrani rozumieją, że ich bitwy nie są tylko fizyczne, ale duchowe. Twoje życie modlitewne wykracza poza recytowane słowa. To głęboka i intymna rozmowa z Bogiem, podczas której nie tylko mówisz, ale także uczysz się słuchać. Oto sekret twojej wewnętrznej siły. To ciekawe, jak nawet nie zdając sobie z tego sprawy, twoja intensywność modlitwy wpływa na ludzi wokół ciebie. Ludzie, którzy przestrzegają swojej wiary, są natchnieni do poszukiwania tego samego poziomu intymności z Bogiem. Nie chodzi o bycie doskonałym czy nie popełnianie błędów, ale o pokazanie poprzez swoje poświęcenie, że istnieje coś większego, co cię podtrzymuje i kieruje. W najtrudniejszych chwilach to modlitwa utrzymuje cię na nogach. Kiedy wydaje się, że świat wokół ciebie się rozpada, odnajdujesz spokój, wiedząc, że Bóg cię słucha. Tej niezachwianej pewności nie da się łatwo wytłumaczyć, ale jest ona głęboko odczuwalna. Modlitwa jest jak kotwica, która trzyma cię stabilnie nawet pośród najgwałtowniejszych burz. Co więcej, twoje życie modlitewne nie ogranicza się do proszenia, jest także naznaczona wdzięcznością i wstawiennictwem. Rozumiesz, że twoja misja nie dotyczy tylko ciebie, ale także tych, których Bóg stawia na twojej drodze. I dlatego chwile komunii z boskością są tak ważne. Odnawiają twoją wizję, wzmacniają twoją wiarę i przypominają ci, że wszystko ma swój cel. Ta intensywność modlitwy kształtuje to, kim jesteś i przygotowuje cię na przeciwności losu, które staną na twojej drodze. Z każdym wyzwaniem, które pokonujesz, zdajesz sobie sprawę, że twoja więź z Bogiem staje się jeszcze silniejsza. A ta siła będzie niezbędna, aby stawić czoła przeciwnościom losu, które cię czekają, jak zobaczymy w następnym punkcie twojej podróży. Wybrani kształtują się w ogniu przeciwności losu. Każda trudność, przed którą stałeś, każda wylana łza, służyły wzmocnieniu twojej wewnętrznej siły. Ta odporność nie pojawiła się przez przypadek. Została zbudowana poprzez doświadczenia, które wystawiły go na próbę jego ograniczenia i doprowadziły go do całkowitego polegania na Bogu.
Wyzwania, które dotychczas pokonałeś, są dowodem na to, że twoja podróż ma znacznie ważniejszy cel. Ile razy czułeś, że nie możesz sobie z tym poradzić, ale znajdowałeś siłę tam, gdzie sobie tego nie wyobrażałeś. W ten sposób Bóg działa w życiu wybranych. Nie tylko dopuszcza trudności, ale wykorzystuje każdą z nich do kształtowania swojego charakteru. Jedną z cech, która go wyróżnia, jest umiejętność wstawania nawet po najcięższych upadkach. Nie definiują cię straty, ale sposób, w jaki przekształcasz je w naukę. Ta odporność czyni go żywym przykładem zwyciężenia. Osoby obserwujące jego trajektorię widzą kogoś, kto nawet w obliczu najgorszych burz znajduje sposób, aby iść do przodu. Być może nawet nie zdają sobie z tego sprawy, ale inspiruje ich ich siła i to jest częścią ich powołania. Pokazywać, że można wygrać, jeśli ufamy czemuś większemu. Na tym polega piękno duchowej podróży wybranych. Jednak odporność to nie tylko trwałość, chodzi także o dorastanie. Każde wyzwanie przybliża cię do boskiego celu, odsłaniając duchowe dary, o których istnieniu nie miałeś pojęcia. W trudnościach Bóg objawia w tobie swoją moc, pokazując, że nawet w najciemniejszych chwilach jest światło. I to światło nie jest przeznaczone tylko dla ciebie, ale ma oświetlać ścieżki innym. Wybrani wiedzą, że przeciwności losu nie są karą, ale przygotowaniem. Każda bitwa, którą stoczysz, wzmacnia twoje boskie połączenie i pozwala ci stawić czoła jeszcze większym wyzwaniom. To tak jakby każda walka była odskocznią, która przybliża cię do celu, który Bóg dla ciebie wyznaczył. To zrozumienie zamienia cierpienie w paliwo umożliwiające dalszy rozwój. I to właśnie ta odporność nadaje znaczenie różnicom, które niesiesz. To, co wielu uważa za osobliwości, w rzeczywistości jest narzędziami danym przez Boga, aby wypełnić twoją misję. W następnym punkcie zobaczymy, jak te różnice stanowią zasadniczą część boskiego planu dla twojego życia. Różnice, które nosisz, nigdy nie były błędem. Wręcz przeciwnie, są dowodem na to, że Bóg ma konkretny plan dla twojego życia. Podczas gdy inni próbują dopasować się do standardów, ty zawsze miałeś poczucie, że nie pasujesz. To poczucie bycia innym może czasami być niewygodne, ale właśnie to czyni cię wyjątkowym. Wybrani mają unikalne cechy, które przygotowują ich na coś wielkiego. Czy zauważyłeś kiedyś, że te różnice zawsze sprawiają, że wyróżniasz się z tłumu? Może to być twój sposób myślenia, twoje wybory, a nawet twoja duchowa wrażliwość. Te cechy to nie tylko cechy twojej osobowości, ale narzędzia dane przez Boga, aby wypełnić cel, który ci powierzył. Są to znaki szczególnego powołania, które czyni cię wyjątkowym elementem wielkiej boskiej układanki.
To ciekawe, jak te różnice często mogą wydawać się ciężarem. Być może zastanawiałeś się, dlaczego nie możesz być taki jak inni lub dlaczego twoja podróż wydaje się trudniejsza. Ale prawda jest taka, że te cechy nie są przeszkodami, ale mostami. Są Bożym sposobem kształtowania twojego życia, aby odzwierciedlało Jego chwałę i wywierało wpływ na ludzi wokół ciebie. Różnice te służą również jako ciągłe przypomnienie, że nie jesteś tu przez przypadek. Wszystko w tobie zostało zaplanowane w określonym celu. Nawet szczegóły, które uważasz za nieistotne, odgrywają ważną rolę w misji zleconej przez Boga. Twoja wyjątkowość jest odzwierciedleniem boskiej opieki i dowodem na to, że zostałeś wybrany do czegoś wyjątkowego. I to niesamowite, jak te osobliwości przyciągają do twojego życia odpowiednich ludzi. Bóg używa twojej autentyczności, aby połączyć cię z innymi, którzy potrzebują tego, co tylko ty możesz zaoferować. Każda cecha jest narzędziem do inspirowania, przewodzenia i transformacji. Zostałeś ukształtowany jako światło pośród ciemności. To właśnie w tym momencie ich różnice spotykają się z wiecznymi wartościami, poszukiwaniem wykraczającym daleko poza to, co widzialne. W następnym punkcie zobaczymy, jak skupienie się na tym, co naprawdę ważne, kieruje wybranymi w ich podróży i utrzymuje ich niezachwianie w Bożym zamierzeniu. Podczas gdy wielu wokół ciebie zagubiło się w poszukiwaniu chwilowych przyjemności, ty czujesz wezwanie do czegoś większego, czegoś, co wykracza poza to, co widzą oczy. Wybrani mają inną perspektywę. Żyją nogami w teraźniejszości, ale sercem skupionym na wieczności. To skupienie się na wartościach, które wykraczają poza czas, nadaje sens twojej podróży i utrzymuje cię w obliczu rozproszeń świata. Czy zauważyłeś, że twoje wybory nie zawsze mają sens dla innych? Podczas gdy wielu stawia na pierwszym miejscu osiągnięcia materialne i bezpośrednie przyjemności, ty odczuwasz większą potrzebę poszukiwania sensu. Nie chodzi o to, że dobra ziemskie są nieistotne, ale nigdy nie są celem głównym. Dla wybranych prawdziwy cel leży w tym, co pozostaje w wiecznym wpływie, jaki mogą wywołać ich działania. To skupienie się na wiecznych wartościach utrzymuje twoją duszę połączoną z boskością. Nie żyjesz tylko dniem dzisiejszym, ale czymś, co jest budowane w ramach większego planu. Twoje decyzje, jakkolwiek małe mogą się wydawać, niosą ze sobą duchowy ciężar, który odbija się echem w wieczności. Jest to część Bożego powołania, które prowadzi wybranych na każdym kroku, nawet jeśli droga wydaje się trudna do zrozumienia.
Oczywiście życie z takim nastawieniem nie jest łatwe. Czasem świat próbuje cię przekonać, że nie podążając za trendami, coś tracisz. Ale w głębi duszy wiesz, że nagrody nie mierzy się tym, co widzą oczy. Twoja duchowa podróż nie polega na gromadzeniu, ale na transformacji. A ta transformacja zaczyna się w tobie, kształtując twoją wizję i priorytety. Piękne jest to, że gdy podążasz za tymi wiecznymi wartościami, Bóg używa twojego życia jako przykładu dla innych. Twoje działania, kierowane boskim celem, służą jako żywe świadectwo, że istnieje coś większego, coś, do czego warto dążyć. To właśnie to poszukiwanie cię wyróżnia i łączy bezpośrednio z twoim szczególnym powołaniem. To połączenie z wartościami wiecznymi jest czymś, co Bóg zaczyna przygotowywać od najmłodszych lat. Od dzieciństwa znajdowałeś się w sytuacjach, które ukształtowały twój światopogląd i wzmocniły cię na misję, która miała dopiero nadejść. W kolejnym punkcie zastanowimy się, jak przebiega to przygotowanie i jak istotne jest ono dla podróży wybrańców. Od dzieciństwa Bóg działał już w twoim życiu, nawet jeśli wtedy tego nie rozumiałeś. Konkretne sytuacje, nieoczekiwane spotkania, a nawet trudne momenty zostały wykorzystane do ukształtowania tego, kim jesteś dzisiaj. Wybrani już od najmłodszych lat zaczynają odczuwać, że jest w nich coś innego, ciche, ale ciągłe przygotowanie, które prowadzi ich do boskiego celu. Być może zauważyłeś, że twoje dzieciństwo było naznaczone doświadczeniami, które wydawały się niezwykłe. Podczas gdy inni żyli skromnie, ty mogłeś stawić czoła wyzwaniom lub poczuć się nie na miejscu. Ale te sytuacje nie poszły na marne. Bóg pozwolił każdemu z nich wzmocnić twój charakter, udzielić ważnych lekcji i zasiać w tobie nasiona odporności i celu. Nic nie było dziełem przypadku. Często tym wczesnym doświadczeniom towarzyszy dojrzałość, która zaskakuje nawet tych najbliższych. To tak, jakbyś już od najmłodszych lat miał głębsze zrozumienie życia i ludzi wokół ciebie. Ta wrażliwość, która wydaje się tak naturalna, jest częścią Bożego przygotowania, które pozwala ci stawić czoła szczególnemu powołaniu, które ma nadejść. Jest to fundament, na którym zbudowana jest twoja duchowa podróż. I choć dzieciństwo mogło nieść ze sobą chwilę bólu, to właśnie tam doświadczyliście także pierwszych oznak łaski Bożej. Może było to słowo pocieszenia, nieoczekiwana rada, a może nawet mały cud, który umknął uwadze innych. Te chwile były subtelnym przypomnieniem, że nigdy nie jesteś sam i że wszystkim kieruje większa ręka. To przygotowanie już od najmłodszych lat jest dowodem Bożej troski o wybranych. Wiedział, że twoja podróż będzie wymagała siły, wiary i mądrości i zaczął kształtować w tobie te cechy, zanim w ogóle je zrozumiałeś.
Każde wyzwanie pokonane w dzieciństwie było zapowiedzią większych bitew, które miały nadejść, ale także wielkości celu, jaki On dla ciebie przygotował. A teraz, patrząc wstecz, może widzisz, jak to wszystko się poskładało, aby cię przygotować. Twoja historia to boski szew, w którym każdy szew ma swoje miejsce. I to właśnie czyni cię odbiciem Bożej chwały, co omówimy w następnym punkcie tej podróży. Twoje życie jest żywym dowodem Bożej mocy i miłości w działaniu. Wszystko, z czym się mierzyłeś, każde zwycięstwo, a nawet najtrudniejsze chwile, przyczyniają się do większego celu, odzwierciedlenia boskiej chwały. Wybrani noszą w sobie światło, którego nie można zgasić, obecność, która przyciąga, inspiruje i przemienia. Jest to więcej niż widoczne. Jest duchowa, głęboka i niezaprzeczalna. Kiedy ludzie na ciebie patrzą, nawet jeśli nie rozumieją dlaczego, zauważają coś innego. Nie chodzi o doskonałość, ale o to, jak chodzisz, pokonujesz i stoisz niewzruszenie. Twoja duchowa podróż mówi głośniej niż jakiekolwiek słowa. To tak, jakby każdy twój krok był cichym świadectwem obecności Boga, że działa w wyjątkowy sposób w życiu wybranych. To odbicie boskiej chwały nie jest czymś, co budujesz sam. Pochodzi z waszego poddania się, waszej wiary i stałego połączenia z Bogiem. Kiedy pozwolisz Mu się prowadzić, twoje życie stanie się lustrem, w którym odbija się Jego miłość i moc. Każdy wybór, każde działanie zgodne z boskim celem jest okazją do pokazania światu, co to znaczy żyć dla czegoś większego. Ciekawie jest zobaczyć, jak nawet różnice między nimi przyczyniają się do tego. To, co kiedyś wydawało się ciężarem, teraz staje się czymś, co wywyższa wielkość Boga. To tak, jakby On wykorzystywał najbardziej nieprawdopodobne obszary twojego życia, aby pokazać, że poprzez ciebie może dotrzeć do innych ludzi. Dary duchowe, które nosisz, są częścią tej większej misji. I oczywiście odzwierciedlanie chwały Bożej nie polega na otrzymywaniu pochwał czy uznania ze strony ludzi. Chodzi raczej o wskazanie tego, który zasługuje na wszelki szacunek. Twoje życie staje się kanałem błogosławieństw, narzędziem, którego Bóg używa, aby dotknąć ludzi wokół ciebie. Każde pokonane wyzwanie, każde osiągnięte zwycięstwo jest okazją do wywyższenia Jego imienia. Ale ta refleksja to dopiero początek. To nie kończy się na tobie. Rozlewa się na świat, ukazując wpływ, jaki może wywrzeć wybraniec, i to właśnie sprawia, że twoja podróż jest tak wyjątkowa. Teraz, gdy rozumiesz wagę i piękno odbicia Bożej chwały, pojawia się pytanie, co z tym zrobisz? Jak wykorzystasz wszystko, czego się nauczyłeś podczas swojej podróży? Przeanalizujmy to razem pod koniec tej podróży.
Teraz, gdy znasz już powody, dla których zawsze czułeś się inny, pozostaje pytanie, co zrobisz z tym zrozumieniem? Nic dziwnego, że Bóg umieścił w twoim życiu tak wyraźne znaki. Zostałeś wybrany, przygotowany i ukształtowany, aby żyć według wyjątkowego celu, który tylko ty możesz spełnić. Ale żeby to zrobić, trzeba działać. Jak możesz zastosować wszystko, czego się nauczyłeś, aby zmienić swoją podróż i wpłynąć na otaczający cię świat? Pomyśl o tym, jak inne mogłoby być twoje życie, gdybyś w pełni zaakceptował to, kim jesteś i powołanie, które nosisz. Jakich zmian musisz dokonać, aby dostosować swoje wybory do boskiego celu, jaki Bóg dla ciebie przygotował? Pamiętaj, że bycie wybranym nie oznacza doskonałości, ale poddania się, pozwolenia Bogu na działanie w tobie i przez ciebie. A jeśli nadal masz wątpliwości, zadaj sobie pytanie, co powstrzymuje mnie od pełnego życia tą prawdą? Może to strach, niepewność, a nawet opinie innych ludzi. Ale oto wyzwanie. Może odłóż to wszystko na bok i zaufaj, że Bóg ma dla ciebie coś większego. Twoja historia jest znacznie większa niż przeszkody, które już napotkałeś. Chcemy usłyszeć od ciebie. W komentarzu podziel się, który z 7 powodów najbardziej przemówił do twojego serca. Twoje doświadczenie może zainspirować innych, którzy również chcą zrozumieć cel dzielących ich różnic. Co więcej, jeśli ta treść cię dotknęła, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby kontynuować naukę i rozwój w tej podróży. Teraz następny krok należy do ciebie. Czy jesteś gotowy żyć jak wybraniec? Pamiętaj, że Boży wybór dotyczący twojego życia jest niezaprzeczalny, ale decyzja, by podążać w tym celu, należy do ciebie. Co więc zrobisz ze wszystkim, czego się dzisiaj nauczyłeś?